Dzień dobry kochani, przychodzę do Was dziś z kolejnym odcinkiem i tym razem jest to sprawa zagraniczna. Już dawno nie omawiałam żadnej sprawy spoza Polski, ale mam nadzieję, że historia Angie Was zainteresuje. Chciałam Wam na początku przypomnieć o zasubskrybowaniu kanału, o zostawieniu łapki w górę oraz o tym, że możecie dołączyć do grupy na Facebooku, polubić też facebookową stronę, a także zaobserwować mój profil na Instagramie. Zapraszam serdecznie. A jeśli macie ochotę, możecie również wesprzeć mnie na Patronite. Wszystkie linki oczywiście znajdziecie w opisie. I nie przedłużając już, zapraszam Was na kolejny odcinek. Mona Jackson i Angie Barlow były najlepszymi przyjaciółkami, przyjaźniły się od 11 lat i traktowały się niemal jak siostry. W 2016 roku Mona miała 24 lata, a Angie 23. W szkole podstawowej Angie świetnie się uczyła, miała bardzo wielu przyjaciół i dużo swojego wolnego czasu poświęcała na uprawianie sportu, a konkretnie grała w koszykówkę i siatkówkę. Miała trzy młodsze siostry, z którymi łączyły ją bardzo bliskie relacje. Po zakończeniu szkoły średniej dziewczęta wyprowadziły się z miasta do Indianapolis, gdzie również wynajmowały wspólnie mieszkanie. I po przyjeździe do nowego miasta Angie podjęła pracę tancerki w nocnym klubie. Angie miała pieska, który nazywał się Pablo. Dziewczyna korzystała z życia, a jej mama twierdziła nawet w jednym z wywiadów, że Angie każdego dnia żyła tak, jakby był to ostatni dzień jej życia. Była bardzo wesoła, uwielbiała spędzać czas z przyjaciółmi, ale coraz częściej zaczęła myśleć o zmianie pracy, chciała kontynuować edukację, podjąć studia, a następnie podjąć pracę w zupełnie innej profesji. Pewnego dnia 23-latka otrzymała tajemniczą wiadomość SMS, Ktoś zapytał, czy dziewczyna chodzi na prywatne imprezy. I chodziło tu o taniec na takiej prywatnej imprezie, być może jakiś wieczór kawalerski lub coś w podobnym klimacie. Dziewczyna na co dzień była tancerką w klubach nocnych i czasami zdarzało jej się brać udział w zamkniętych imprezach, gdzie swoim tańcem zabawiała gości. I tym razem dziewczyna odpisała, chcąc się dowiedzieć jakichś bliższych szczegółów tej imprezy, dowiedziała się, że autorką SMS-a jest kobieta, która chciałaby wynająć tancerkę, by zrobić niespodziankę swojemu mężowi z okazji rocznicy ich ślubu. To, co jednak zaskoczyło młode dziewczyny, bo Angie też pokazała tę wiadomość Monie, było to, że autorka wiadomości nie przedstawiła się. Mona uważała, że ten sposób kontaktu ze strony potencjalnej klientki jest dziwny. To były tylko SMS-y, nie było żadnej rozmowy telefonicznej. Dlatego Mona prosiła Angie, by odmówiła przyjęcia tego zlecenia, bo wydawało jej się to troszeczkę podejrzane. Dziewczyna uznała jednak, że życie w mieście jest bardzo drogie. Poza tym niedawno była na wycieczce w Miami, gdzie wydała bardzo dużo pieniędzy i zależało jej na tym, żeby dorobić sobie do swojej pensji. Tym bardziej, że za kilka godzin pracy miała otrzymać bardzo dobre wynagrodzenie, dokładnie $500. Według Mony ta kwota była podejrzanie wysoka. Klientka napisała jeszcze do Angie, że chciałaby, aby ich bielizna tego wieczoru była w tych samych kolorach, dlatego poleciła tancerce, by założyła bieliznę czarno-czerwoną, na co ta się zgodziła. I w następnej wiadomości Angie otrzymała również dokładny adres budynku, w którym miały się spotkać, oraz kod do bramy, ponieważ wejście na osiedle było zabezpieczone kodem. Tajemnicza kobieta wysłała również zdjęcie bielizny, którą miała na sobie i chciała, żeby Angie założyła coś podobnego. I na zdjęciu, choć nie widać było twarzy, to można było dostrzec, że tajemnicza klientka jest ciemnoskóra, choć w SMS-ie napisała, że jest młodą, białą kobietą. Mona powtarzała Angie, że z tą klientką coś nie gra, że dzieje się tu coś dziwnego. Jednak Angela nie brała pod uwagę żadnych racjonalnych argumentów, ponieważ tak bardzo potrzebowała pieniędzy. I w dniu, w którym miała odbyć się impreza, Angie miała iść do pracy, do klubu, ale uznała, że na tej prywatnej imprezie dużo lepiej zarobi, bardziej jej się to opłaca finansowo. Dla własnego bezpieczeństwa jednak Angie zrobiła screen wiadomości z adresem i wysłała go przyjaciółce wraz z wiadomością, że to na wypadek, gdyby zaginęła. Impreza odbywała się w jednym z mieszkań w kompleksie Landmark Apartments.
w Indianapolis. Adres zawierał również numer mieszkania, konkretnego mieszkania, do którego Angie miała pójść. Styl wiadomości, którą wysłała Angie, nie zdradzał żadnego niepokoju ze strony dziewczyny. Uśmiechnięte buźki oraz lol na końcu zdania wskazywały, że wiadomość ma raczej taką formę żartu i tak naprawdę Angie nie obawiała się chyba niczego złego ze strony klientów. Po prostu myślę, że był to taki żart skierowany w stronę Mony z uwagi na jej podejrzenia co do klientki. W czasie imprezy Angie zrobiła sobie jeszcze selfie w łazience. Zdjęcie umieściła na Snapchacie i to zdjęcie widziała jej przyjaciółka Mona. Wyglądało więc na to, że wszystko jest w porządku, że Angie jest zadowolona i że czuje się bezpiecznie. I ta fotografia pojawiła się na Snapchacie 15 minut przed północą 26 października 2016 roku, więc lada dzień minie 5 lat od tamtej nocy. Angie nie wróciła z tej imprezy, ale Mona była w tym czasie w pracy i nie zdawała sobie sprawy z tego, że jej przyjaciółki nie ma jeszcze w domu. Około godziny 16 do Mony zadzwoniła ich wspólna znajoma i zapytała, co się dzieje z Angelą, ponieważ nie odbiera telefonu. Mona pomyślała, że dziewczyna odsypia, być może jeszcze noc, odsypia tę imprezę i odezwie się później. Jednak jej telefon milczał cały czas. Wtedy Mona przypomniała sobie, że ma w telefonie zdjęcie z adresem, pod którym odbywała się impreza i postanowiła pojechać do apartamentowca i sprawdzić wskazane w tej wiadomości mieszkanie. Gdy przybyła na miejsce, okazało się, że kod do bramy nie działa, jest nieaktualny. Dziewczyna przeskoczyła więc ogrodzenie i zapukała do drzwi apartamentu, ale nikt nie otwierał. Przez cały czas różni znajomi próbowali dodzwonić się do Angie i wreszcie telefon został odebrany przez jakąś kobietę, która powiedziała, że Angela zostawiła telefon na imprezie. Nie ma niestety informacji, czy policja ustaliła, kto był w posiadaniu tego aparatu, kto go odebrał. Mona powiadomiła rodziców Angie, że obawia się o jej bezpieczeństwo, ponieważ jak się okazało, współlokatorki nie było również w wynajmowanym przez nie mieszkaniu. Rodzina i przyjaciółka sprawdzili, czy dziewczyna nie trafiła do jakiegoś ze szpitali na terenie miasta lub okolicy, ale nigdzie jej nie było, nie było po niej śladu i dlatego 27 października 2016 roku zgłoszono zaginięcie Angie Barlow miejscowej policji. Po sprawdzeniu monitoringu z apartamentowca, w którym odbywała się impreza, policjanci dostrzegli, że samochód Angie wyjeżdża z posesji o godzinie 3:29 nad ranem 27 października, a zaraz za tym pojazdem jedzie inny samochód.
Zła jakość nagrania oraz panująca ciemność nie pozwalają dostrzec, kto siedzi za kierownicą tych samochodów. Policji udało się natomiast ustalić, kto był właścicielem pojazdu jadącego za dziewczyną. Pojazd ten należał do niejakiej Raven Miller i była to młoda kobieta związana z mężczyzną o imieniu Baron, który, jak się później okazało, wynajmował mieszkanie, w którym doszło do tej imprezy. Można było więc założyć, że Raven i Baron byli organizatorami tej imprezy. Okazało się, że w przeszłości mężczyzna przez pewien czas spotykał się z Angie, był więc jej znajomym. Zaprzeczał jednak, by nadal coś go z dziewczyną łączyło. Wiadomo, że Angie była w konflikcie z Raven i Baronem, oni razem pracowali w tym samym klubie nocnym. Niektórzy twierdzą, że konflikt dotyczył zazdrości Raven wobec byłej partnerki Barona. Znajomi Angie uważają jednak, że ten motyw nie ma racji bytu. Według nich bardziej prawdopodobnym jest, że tancerka dysponowała wiedzą na temat jakiejś nielegalnej działalności Raven i Barona, ponieważ wiadomo, że Baron zajmował się rozprowadzaniem narkotyków, za co wcześniej odbywał nawet wyrok pozbawienia wolności. Być może dziewczyna miała jakąś wiedzę, może go szantażowała. Trudno gdybać. Natomiast przyjaciele wykluczają, by w grę wchodziła kwestia zazdrości. Po przesłuchaniu parę wypuszczono. Dziennikarze dowiedzieli się, że po tym jak Raven i Baron opuścili areszt, natychmiast wyjechali z miasta. Mimo braku dowodów, bliscy dziewczyny byli przekonani, że to właśnie ta para stoi za zaginięciem Angie. Wszyscy jej bliscy są przekonani, że gdyby Angie wiedziała, kto jest organizatorem tej imprezy, nie poszłaby na nią, a skoro para ją zaprosiła, to znaczy, że zrobili to specjalnie i mieli w tym jakiś ukryty cel. Tym bardziej, że sam sposób wynajęcia tancerki był dość dziwny. Przyjaciele zakładają również, że drzwi mieszkania otworzył ktoś inny, a Raven i Baron czekali gdzieś w ukryciu, by później skonfrontować się z Angie. Gdyby drzwi otworzył Baron lub jego dziewczyna, to tancerka na pewno nie weszłaby do środka. Wreszcie para przyznała się, że rzeczywiście brali udział w imprezie i widzieli Angie, ale to nie oni pojechali za nią w noc jej zaginięcia. Raven powiedziała nawet mamie Angie, że tamtej nocy dziewczyna opuściła imprezę około godziny 3 w nocy i wyszła z mieszkania w towarzystwie jakiegoś chłopaka o nieznanych personaliach. Mama Angie nie uwierzyła w te słowa. Rodzina zaginionej wydrukowała mnóstwo ulotek, rozdawali je przechodniom, rozklejali również plakaty w mieście i w promieniu kilkudziesięciu kilometrów. Po 2 tygodniach odnaleziono samochód kobiety.
Niebieskiego Pontiaca G6. Znajdował się około 13 km od apartamentu, w którym odbywała się impreza. W samochodzie znajdowały się śmieci. Pojazd był brudny, a jego szyby były zarysowane i popękane. Na tylnym siedzeniu znaleziono również ślady krwi. Nie ujawniono, do kogo należała ta krew. Policja zaczęła działać jeszcze bardziej wytrwale w poszukiwaniu dziewczyny, sądząc, że jest ona w niebezpieczeństwie. W 2017 roku z konta babci Angie zniknęło 7000 dolarów. Ukradła je kobieta, która została przez policję zidentyfikowana. Podejrzewano, że być może ta kobieta była związana z zaginięciem Angie, ponieważ wiadomo, że Angie posiadała wszystkie dane bankowe swojej babci i podejrzewano, że być może Angie jest przetrzymywana i zostały od niej wyłudzone te dane. Natomiast nie udało się powiązać nigdy tej kobiety z zaginięciem dziewczyny. Złodziejka nazywała się Michelle Brown i pochodziła z rodzinnego miasteczka Angeli. Policjanci szukali również powiązań między Michelle a Baronem i Raven, ale niczego takiego nie zdołali ustalić. W czerwcu 2017 roku doszło do tragicznego przełomu w tej sprawie. W ogrodzie koło jednego z domów przy 43 ulicy znaleziono ciało zaginionej Angie. Było ono zakopane w płytkim grobie, a informację o tym, że ciało Angeli jest ukryte w ogrodzie, policja otrzymała od anonimowego informatora, który zadzwonił z tymi wiadomościami na policję. Policja nie podaje do publicznej wiadomości, jaka była przyczyna śmierci Angeli. Ciało znaleziono w przydomowym ogródku, ale zdaniem policji właściciel tej posesji nie miał nic wspólnego z zabójstwem dziewczyny. Angie prawdopodobnie straciła życie w dniu, w którym poszła na imprezę i wówczas również pochowano jej ciało. W tamtym czasie, kiedy Angie zaginęła, w tym domu, przy którym ukryto jej ciało, nikt nie mieszkał i musiał o tym wiedzieć sprawca, musiał wiedzieć, że ten dom jest opuszczony. Policjanci ustalili, że w sąsiedztwie tego domu mieszkała rodzina barona, zatem mógł on posiadać taką wiedzę, że ten dom jest opuszczony, no i że można wejść do ogródka i ukryć tam ciało, pozostając niezauważonym. Policja uważa, że tamtej nocy Angie została zamordowana w mieszkaniu barona, a następnie przewieziona jej własnym samochodem. Zakładają, że to nie Angie prowadziła swój pojazd w chwili, kiedy został on nagrany w noc imprezy, gdy wyjeżdżał około godziny 3:30. Przypuszczają również, że młoda kobieta już wówczas nie żyła. Policjanci ustalili też telefon, z którego wysyłano SMS-y do ofiary z propozycją tej prywatnej imprezy i należał on do Raven. I mimo tych wszystkich poszlak nikomu do tej pory nie postawiono zarzutów. Według prokuratury nie ma żadnych dowodów przeciwko Raven i Baronowi i ta sprawa do dnia dzisiejszego pozostaje niewyjaśniona. Jestem bardzo ciekawa, co wy sądzicie o tej sprawie, o tej okrutnej zbrodni. Dla mnie jest to bardzo frustrujące, ponieważ nie wiem, jakie dowody musiałyby się pojawić w tej sprawie, żeby okazało się, że to jednak ktoś inny stoi za tą sprawą, a nie Raven i Baron. Czekam na wasze komentarze i jestem bardzo ciekawa waszej opinii. A tymczasem dziękuję wam już za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Trzymajcie się ciepło i uważajcie na siebie. Cześć!